Mój widz zapytał: witam, co proponujesz do 30 klocków, minimum 160 kunia, Audi, Mercedes, BMW i Volvo. Najlepiej automat. Dobre pytanie, lecimy z propozycjami. BMW E90 91 330 diesel X-Drive. Mając trzy dyszki możesz już szukać E90 z takim konfigiem. Pewnie będzie wypasiony po uszy. Ma niezły napęd na 4 buty i pancernego diesla M57, którego spokojnie robisz softem na 260 kunia. No i ciągle pali swoje 8 litrów, jak nie ciśniesz. Koniecznie sprawdź, czy dobrze działa napęd i czy opony są takie same. Audi A6 C6. Tu bym szukał C6 z 2.7 albo 3.0 TDI, bo ma do tego świetne quattro i skrzynię ZF 6 HP, która porządnie serwisowana robi 500 tysiaków. W tym budżecie znajdziesz już ze zrobionym rozrządem i zdrowymi wtryskami. Ale budżet tak 30 koła, nie taniej. Tanie 3.0 TDI sobie daruj, bo tam wsadzisz 15 koła na nowy rozrząd. VOLVO V70 MK2. Z łosi szukaj V70 z legendarnym i pancernym 2.4 diesel. Masz różne moce, ale to ciągle ten sam piec. Tutaj musisz mieć koniecznie papiery na serwis skrzyni, bo jak nie, to będzie drogo. V70 masz często na pełnym wypasie. Skóra, dobre granie, ciągle ciekawy wygląd i jest nawet pakowny. 2,5 turbo w benzynie też jest spoko. Mieczysław W211. Za 30 klocków kupisz już sobie benzynę 3.0, która ma ponad 200 kunia i świetnie lata na gaziutku. One nie mają po 600 tysiaków jak 3-litrowe diesle, więc budżet pozwoli Ci na zakup ładnego, bez rdzy i z przebiegiem około 300 tysiaków. Szukaj w skórze, bo one lepiej trzymają cenę. Automat jest pancerny.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz 80% lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki, zdrówka.